Co gracie, kim gracie?
Zagram Jugosławią, Bartik z Wielką Brytanią, a Robert robi tą Rosję.
A ja chłopie dostanę w trąbę zaraz. Ja nie umiem w to grać.
<laughs> Co dostaniesz, kurwa? Trąbę.
Ja, ja zapomniałem, co się gra. Ja teraz w Wiktorii, chłopie, klikam, buduję, kurwa. Zrobiłem ten y, dwa miliardy G D P, kiedy naj, najlepszy kraj po mnie ma sto milionów. Rozpierdoliłem cały świat jako Francja.
Fajna ta Wiktoria.
O!
No chłopie, bierzesz sobie, odpala sobie niewolnictwo, ściągasz murzynów z Algierii, pracują w kopalniach, umierają, nic z tym nie robisz.
<laughs>
Wynaj-, wy-, wynaj-, wynajdujesz ten nitroglicerynę, każesz im y, ładunki wybuchowe używać w kopalniach, oni umierają jeszcze bardziej. Tak świetnie, kurwa.
Właśnie.
<laughs>
Ja
Jest tak świetnie.
No,
uważam, że nie może być lepiej, nie?
Ej, y, weź.
to, to gra dla mnie. To gra dla mnie.
Me mechanion.
Robert, chyba Wiktorię kupimy, coś czuję, wiesz?
No. A
Bo kurwa...
Piękna gra.
właśnie.
Jest. O kurwa, leci. Pa, co jest? Serwery naprawili.
Ta, naprawili. Poczekaj chwilę.
Nie no, pa, lecimy, ty, twardo.
Kurwa. Ja nie, nie wiem, co się tu dzieje w ogóle. Ale śmieszna gra.
Ty, bo, Wa- bo Bartix nie rusza, to wiesz. Myszką to lepiej.
No ale no, teraz ta gra jest bardziej chujawsza niż przed.
No jest trochę rozjebana, racja.
Czemu?
Jakby potrafiliśmy mieć, kurwa, po czterdzieści desyn desynki w trójkę.
E.
Się grać nie dało, co?
To na Wiktoria kiedy sneaki są na multi na razie ponoć taka jest tragedia, że chuj. Ja nie grałem, to nie wiem. Super heavy battleship, no chuj, kurwa, lotniskowce szmaty, a nie, kurwa. Aha, tu trzeba te.
No.
Tak, no właśnie, te trzeba, no.
No.
No nie, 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 że wiesz, giwerki i tak dalej trzeba poustawiać, co się ma robić.
No. No. Zwłaszcza, że Robert jest najebany. Już jest nietrzeźwy.
Kiedy?
No teraz. Albo zaraz.
Nie, spierdalaj, kurwa, ja nie piję.
<laughs> Degustujesz, kurwa.
Tylko nie wyzywaj mnie.
Robert jest Robert jest alkoholikiem?
No, może tak powiedzieć.
Nie jestem żadnym alkoholikiem, spierdalaj ty, kurwa.
Dobra, to kiedy nie piłeś piwa?
Wczoraj?
Tak, tak, nie piłeś wczoraj.
Nie.
Na pewno.
Nie.
<laughs> Piłeś, kurwa.
Ja się przyłączam akcji Stop Alkoholowi i piwo to nie alkohol.
Mhm. <laughs> Okej.
No, prawda.
Nie no, tak szczerze, zawsze jak piszę do Roberta, ty gramy, on, dobra, czekaj, to pójdę po piwo. <laughs> I chuj, za każdym razem.
Bo tu się nie ma z tobą wysiedzieć. No niestety.
<laughs> Ja pierdolę.
Wypraszam sobie.
Kurwa, nie ogarniam tej rozgrywki.
Mało spożywam alkoholu. Ograniczam.
Widzisz, Mefik, trzeba było grać, kurwa, w inne gierki.
No i dobrze, w sumie też bym kurwa coś innego pograł. Chuj, kupuję to w Wiktorii, kupuję kurwa DayZ. Pierdalam całą wypłatę na zbudowy kurwa na gry.
No ja sobie pomyślałem tak, w sumie kurwa ludzie ćpają, chuj wie co robią, to ja sobie mogę kupić gierkę.
<laughs> No bez kitu.
Byłem, kurwa.
Dobra, uwaga. Daję na piątkę. Bartik, trzymasz się, kier- trzymasz się biurka?
Tak.
Dobra.
Czekaj, o, wyłączę streama twojego może.
Ty kurwo, <laughs> masz oglądać? Chuj, gramy na czwórce.
<laughs>
Nie, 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 proszę, nie na czwórce. Nie, jebną,
To jest Robert, kurwa.
nie, no jebną mi wcześniej. Wypchają mnie, kurwa.
Pamiętaj, że jeszcze Ukrainę wypierdoli, Białoruś, nie?
To nie jesteś Soviet Union, tylko jesteś S S S R, tak?
Nie. Ta, ale mnie nie wypierdoli Ukrainy, dopóki ja nie kliknę tego celu, a go nie dostałem, nie wiem czemu jeszcze, bo chyba muszę zająć Petersburg, czyli będzie trudno, że muszę zwrócić się do Niemiec o to, żeby supportowali niepodległość Ukrainy, do Królestwa, do U K, żeby supportowało Białoruś i Kazachstan, albo tylko Białoruś, i do Japonii, żeby supportowało, nie wiem, tam w armii coś Stalina.
Ja mogę Kazachstan supportować. I moi ludzie umierają, kurwa, stojąc na granicy, chłopie. Nie podoba mi się.
A Kazachstan istnieje?
Ty, szczerze, jak ja grałem ostatnio Japonią, nie?
No.
Mafik, ja ci powiem, zbuduj tam kurwa infrastrukturę, bo to będzie tragedia. Serio.
No widzę, co się dzieje w ogóle.
Jak infrastrukturkę, pier- infrastrukturę tam jebniesz, to ten atak na te Chiny to leci kurwa jak zły.
A, a ja spróbuję zraszować. Siłą żywą. Chcę jak najwięcej Japończyków, żeby zginęło podczas tego.
Bardzo dobry wybór, też tak bym zrobił.
To ma być, to ma być wojna totalna. Masakracja i w ogóle. Anal, terror.
A no.
Pamiętaj, anal musi być brudny i śmierdzący.
Chyba że przejmę Siam i z Siamu zaatakuję.
Bo...
Kurwa, zaraz te święta pierdolone ożygane będą. To jak się ma dziewiętnaście lat, to się dostajesz prezenty, czy nie?
<laughs>
<laughs> Tak, kurwa.
No to, no to na, na, kopa w dupę na do widzenia od matki.
Robert, a ty dostajesz prezenty w tym wieku?
Nie, na chuj.
<laughs>
Nie, nawet jakbym dostał, to bym nie chciał. No gdzie kurwa? Chłopie, <laughs> za stary na prezenty, no pojebało cię.
A rodzaj samolotów tyle narobił, że chuj, że nie wiem, o co chodzi w ogóle.
No to jak my ostatnio Total War'a zagraliśmy, to tam jest chyba kurwa X dwadzieścia, nie? Nie no, nie wiedziałem co, co do czego. Jeden był samolot do niszczenia kurwa lotniskowców, drugi to kurwa czołgów, trzeci do ciężarówek.
No, mam tutaj.
Pojebane to jest.
W tradzie.
Austro-Węgry! Ja wierzę, kurwa. Ja ich w życiu nie rozpierdolę.
W sensie
Wy, wyślę ci czołgi, wszystkie jakie mam w plecaku, bo ja nie używam, ale ten, paliwo mi dasz, jak wygrasz, o ile wygrasz.
Portu mam tysiąc.
To piechota robi wrażenie.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Robert, jak te dywizje są gówniane od nich.
Naprawdę. No, ale moje też są gówniane, bo ja mam śmieciówki, po, które mają po osiemset ataku.
<laughs>
Nie idzie w górę.
Robert, okrążenie robię.
Nie,
Zoba.
rób, ja anulowuję ten cel.
O, wezmę materiały od tego, od Jugosławmena, dam mu zarobić.
Czołg.
Dzięki. Ty, spierdolili Robert stąd. Kurwa, ten bot myśli?
Do, myślał, właśnie o to chodzi.
Austria hangar się zrobiła.
Myśli, nie? Tak aż, aż dziwne, ty.
Nie myśli.
O kurwa, wleciał we mnie.
Popatrz, ile on ma dywizji.
Oła! <laughs> Jak mnie ładują na pizdę, Robert.
Małe.
Może, może kumplami się zrobią.
No jak Austro-Węgry, no kurwa. No ja ich teraz nie pobiję.
Może się kumplami zrobią.
No i sam, sam, sam.
No właśnie i dobrze.
Ej, spierdolili gdzieś.
No właśnie widzę, nie wiem, gdzie oni kurwa idą. Ja teraz z innej strony ogólnie staram się raszować. Dawaj, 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 stój, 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 trzeba zastopować, bo popatrz.
Autentycznie, kurwa, moja dywizja piechoty jest szybsza niż mój czołg.
A ja zrobiłem Marco Polo i, i oddali mi kurwa ziemię.
Aha, to ja zajebistą dywizję czołgu mam. Jeden czołg i cztery piechoty, kurwa. Ja pierdolę. Jakie gówno.
<laughs> Ty
Bo to chyba czterej, pan, to czterej pancerni i pies chyba, kurwa.
O cię. <laughs> No.
<laughs>
Ale, zaje, ale zajebista dywizja.
O.
Ba chuja to tu przysłałem. Dwie piechoty by były lepsze, <laughs> kurwa, niż to gówno.
Te wesoło supporta podnieść jak...
Człowieku, przecież to, to ma kurwa dziewiętnaście ataku, soft ataku, no. Siekiera.
Ty, ale... Ty, ale czemu Chińczyk tego?
Muszę się cofnąć, bo mnie okrążyli, kurwa, i nie mam beny.
Szkoda, że tego nie widzę, to musi być fajne.
<laughs> No kurwa, powiem ci, że ofensywa jak chuj.
A, a tam przy Moskwie, nie? Pod Moskwą.
No. Ale już ten, już, już rozpierdalam ich, no.
Germańskie Empire też mu pomagam.
To jest kurwa. No i wyjebała mi choja.
Kurwa, klasa mi jednęło, u ciebie też?
No.
No.
Nie pierdol, zapisz to, o Jezu, jak prawie kapitulacja, bo nie pierdol, że tą grę skraszowało jebaną. Już to ty hostowałeś.
No, to ciekawe czy jest, bo mnie to wypierdoliło na strzała.
Mi też.
<laughs>
To chłop ma Bartixa jako prezydenta Jugosławii, kurwa.
Nie mogę.
No pa, taki Bartix do szkoły jak idzie, zobacz, na zdjęciu.
Git.
<laughs> Bez kitu.
O kurwa,
Młody papierosy zapalił.
O, Ukraina!
Ukraina powstała.
No.
Zajebiście.
Nareszcie, kurwa, jakieś do Stalingradu dojechałem tym czołgiem.
O, łupa powstała.
To nieletnią monarchię, kurwa.
Powiedzieli mi wojnę, czajcie? Nie, ja im tylko Chińczycy mi, jaki kurwa chiński gość w ogóle dziwny.
Bo się bijemy razem.
No to Essa, kurwa.
<laughs> Co?
Czyżby Francja to Niemcy? Aha,
No
O,
parodia.
Czyżby gierkę
wyjebało.
kurwa mać, no.
stawało?
E, może save wam się zepsuł, jak wam crasha robi.
Ej, was też?
Dobra, spokojnie.
Drugi. Jeden na rok, to nic się nie stało jeszcze.
Trzy lata. Ale spokojnie.
Dobra, jak na rok to...
Co trzy lata tylko. Wy...
Armia Czerwona to jebane kurwa berło.
No. Jesteśmy zajebiści, pierdol się. Jebany skośnooki kutaś.
<laughs>
Przejmę, przejmę Syberię i wybuduję tą infrastrukturę, kurwa, w końcu.
Kośnoki. Dobra, kurwa.
Przynajmniej bazę wylotową na Europę z Jugosławii.
<laughs>
Moje skośne lotniskowce, kurwa, tam polecą.
<laughs>
Kurwa, czemu sobie wyobraziłem takiego pancernika na łukach, co płynie?
Dla mnie chłopcy zakują, kurwa.
<laughs>
Nie wiem. <laughs> Kurwa.
Kurwa, śmiechom nie było. Pojebie mnie zaraz coś, kurwa.
Co jest? Obudziłaś kotka, teraz się nim zajmuj.
E, czekaj.
<laughs> Kurwa.
Jak się boostowało? E, nie mogę ci boostować.
O.
Weź tu jakieś wagony buduj na tej Belgii.
O kurwa.
No chyba cię coś pokurwiło, to jest twoja.
To jest twoja Belgia. Przepierdolam, bo, bo to jest jego Belgia i chuj.
<laughs>
To chyba cię porwało coś.
A, bo Francuz się napierdala też z tym.
No chyba cię popier...
Ze, ze wszystkimi, ja...
Jaka siekiera. Ej.
O!
Polacy, Białorusów. Dobrze, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ty, bo on mnie przebije zaro.
Nie wierzę, kurwa, co widzę.
Wody.
Przebiję je zaraz.
No weź!
Austro-Węgry się z Włochami napierdalają.
No weź!
Kurwa, co tu się dzieje?
Weź lotnictwo! Nie.
Jaka pizda, ty. Nawet jednej kratki, kurwa, nie zmienili się. Ciągle się nakurwiają. O.
To, to jest taka wojna pozycyjna bardziej, to nie?
Ahoj, z miłą chęcią.
Musimy jakąś nazwę dać inną. Bo trochę dobrobyt Azji nie, nie jest ci chyba po, po tym, po myśli, nie?
<laughs> <laughs>
Czemu ja się nie mogę przebić?
Zależy ci na dobrobycie Azji.
Bo on ma... Aha, no dobra. Moje czołgi nie są bezużyteczne obecnie.
Strefa większego dobrobytu. Coś ci kurwa nie wychodzi.
Ty, Francuz wjechał nawet. Już jest...
Właśnie.
Kurwa pyk.
A to chyba tyle będzie z tej sesji, bo już...
Wjeżdża, dojebana klata w duszę.
Tego nie mam, nie?
O! Co to jest?
E, Anglik, to weź może lepiej swoje wojsko wycofaj.
Ale zajebiście.
Dajcie się Napoleonowi, dajcie mu tam jakiś kurwa bonus.
No.
Zróbcie mu loda, nie wiem. Zaraz ci wyślę jakąś eskadrę orłów, jak Chińczycy zaraz się poddadzą. To tam jedną, jeden batalion.
Ty, Mef, Mefik, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo te Włochy to jakieś kurwa...
Damy radę, ja tam zaraz wyślę skośnookich i oni to opanują sytuację.
<laughs> Ko- Kośno.
<laughs> Eskadrę skośnookich.
<laughs>
Kurwa, nie mogę.
Oni, oni wam wygrają tę bitwę.
Eskadrę skośnookich, o chuj. Tego to jeszcze kurwa nie grali.
Tak fajnie, że chłop ma dwieście tysięcy strat, a wy macie pięćset pięćdziesiąt łącznie.
<laughs>
No to dlatego, że to chyba Anglik atakował go ciągle, a ja stałem w miejscu.
Kurwa, ja nie wiedziałem, że Perper to jest taki <laughs> zawodnik, że on kurwa na dwóch <laughs> dał radę. To jeszcze przebić to, bo to nie jest takie proste, kurwa, jak tam stoi pewnie po sto osiemdziesiąt dywizji, kurwa, po dwieście na... Po dziesięć dywizji na kratkę, kurwa.
Mongolia do Austro-Węgier dołączyła. No to ładna Mongolia.
No nie pierdol.
A bo ja, ja w Mongolii robię zbrodnię wojnę, popełniam znowu.
<laughs>
Mhm.
A tam w ogóle jaka infrastruktura fajna, chłopie, tam trzydzieści dni idziesz. Ja szybciej do Jugosławii dopłynę, tamtymi typami, niż kurwa. A strasznie długo się płynie do ciebie. Jak już tam popłynę, to już tych ludzi tam zostawiam w Europie. Oni już nie wracają, kurwa. Nazywam ich.
O, to od razu mi na Rumunii pomożesz, dobra.
Jeszcze jakieś samoloty im dam, żeby mieli.
Francuz, proszę.
Kośnoloty, kurwa.
Chodź to. Ja pierdolę.
Jak to na Netflixie jest ten nowy serial, na zachodzie nic nowego, kurwa.
No, ale chujowy, szczerze, mi się nie podoba.
Nie ogl-, nie oglądałem, to nie wiem. Mam ochotę, ale ciągle moja młoda na Netflixie siedzi.
Ze dwóch.
Weź mi powiedz, żeby Perper się zatrzymał.
Zawodnik, bo ogółem naj, naj, on najgorszym Great Powerem was wali na łeb, nie?
Ty, ty. Słuchaj, ale on...
No.
No wiesz dlaczego? Bo on chyba od początku gry
Włochy są mocniejsze.